Hello, my name is Renata. My channel is Learn Polish with Renata. Today I am in a zoo. To jest dzik. Dwa dziki. Ładnie sobie tutaj mieszkają w tym zoo. W tym zoo. Właśnie przechodzę tutaj, bo one tu dwa są. I zobaczcie, jak one tu ryją sobie tutaj. Zruszyły tą ziemię, coś szukają w tej ziemi. O, gałązki jedzą. Sierść jest taka ciemna i takie ostre włosy mają. A też mają kolce koło ryjka.
All over our country and his English culture and
Rogi tak zwane.
Yeah, pretty much.
O. To jest ich zagroda. A tam z tyłu są zebry. Tam z tyłu jest zebra. To jest zebra.
Oh yeah. <laughs> Everyone has a giraffe.
Oh, we lost him.
Boar. In English is boar. Dzik. W Polsce zawsze uczyli dzieci: dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka dzika w lesie, ten na drzewo szybko zmyka. W Polsce jest dużo dzików w lesie. Dawniej to były odstrzały dzików, ale teraz może też. Nie wiem. Bardzo dziękuję. Do widzenia.